Cześć wszystkim, tu karlos1m, a to kolejny odcinek z Galaxy Life. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dobra, dzisiaj będziemy oczywiście wbijać setny oczywiście poziom. I oczywiście wykorzystamy też atomówkę. Tak, atomówkę będziemy oczywiście wykorzystywać, więc może, jeżeli osoby, które jeszcze też nie widzieli atomówkę, to wam napiszę, w którym momencie, jeżeli ktoś chciał przyjść dla atomówki, a osoby, którzy chcą jeszcze zostać, to wyjaśniam wam, co ogólnie się pozmieniało, co jeszcze mam, jakie plany na przyszłość, więc tak. Zacznijmy od tego, że plany na przyszłość mam ogólnie zrobić tak. Chciałbym oczywiście poprawić wieżyczki obronne, bo na razie aktualnie są na 5. poziomie, jedynie tylko jest jedna rzecz na 6. poziomie, więc aktualnie będę chciał wieżyczki obrony pozmieniać. Kolonie dalej się aktualnie się nie zmienia, dalej oczywiście słucham waszych porad, czyli cały czas buduję tą, nie kopalnię, tylko tego, domki, żeby mieć oczywiście więcej monet, bo faktycznie dają bardzo dużo niż walki. Dobra, co jeszcze mam, jeszcze jakiś plan na przyszłość? Plan na przyszłość będą takie, że będzie wkrótce oczywiście jakiś konkursik na kolejny chip, jak mówiłem w poprzednim odcinku, za tą rangę kreatora, za którą wam oczywiście jeszcze raz dziękuję. Oczywiście chciałbym też podziękować całej społeczności polskim za ogólnie za wspieranie mnie, za oglądanie mnie, jak to zwykle zawsze bywa. Zawsze moim podziękowania. No i co? Bez oczywiście zdania jakiegoś pitu pitu, przechodzimy oczywiście do wbijania setnego poziomu. Dobra, jesteśmy oczywiście na walce. Będziemy oczywiście nie żadnych tam oczywiście przyspieszenia nie będzie, po prostu będzie normalna oczywiście walka. Tylko chciałbym tylko sprawdzić, czy są punkty, są. Tylko, dobra, bo nie sprawdziłem jeszcze punktów, więc wiem, że mogłem lepiej to zużyć atomówkę, ale dla was widzów specjalnie chcę to wykorzystać, żeby oczywiście było, więc leci pierwsza atomówka od 6 lat gry! Jep. Ała, ała! Moje uszy, to dla was oczywiście będzie to... Dla was to będzie oczywiście przyciszone, ja niestety nie przyciszyłem sobie to, dobra. Jedziemy z koksem. A, zapomniałem, że są bunkry, no ta, dobra, jestem debilem. <laughs> Dobra, mogę to lepiej no właśnie to zagrać, dobra, robimy tak. Na pewno chcę to się pozbyć, więc paszło wąt mi stąd. Trochę się trzęsie, dobra, dobranoc, było mi miło. Teraz tak. To nie, musisz mi tankować, mój drogi kolosie. Aha, tu jeszcze pół... Ja pierdolę! Dobra. Pozbędziemy się całą naszą, kurde, Całe wyposażenie, jakie mam, więc Elowina, było miło. Dobra, koleś. Jedziesz. Aha, bo tu jeszcze drugi kto dosięga. O kuźwa, panie. Dobra. Jedziemy na fulla, co mi tam i co ja będę się oszczędzał na kurde jakieś tam pierdy. Dla widzów trzeba pokazywać, więc nie ma. Nie śpimy, nie śpimy, lecimy. Wiadomo, tylko trzeba moździerz. A, dobra, moździerz mi już wszystko spierdolił. Dobra. Zrobimy jeszcze jakiś tam punkt, żeby były jakieś w ogóle. O ile gdzieś jeszcze mogę gdzieś dosięgnąć. Bo wiadomo, to jest oczywiście tylko pokazówka dla widzów. Mogę tam dużo stracić, nie jest ważne. Wiadomo, musi być to specjalne dla moich widzów. Więc co jeszcze gdzieś tam dam, gdzie mogę. Dobra, tu wszystko jeszcze przyspieszę wam. Więc możecie oczywiście powiedzieć mi, jak ogólnie się używać na następny raz atomówkę. Bo wiadomo, pierwsza atomówka musi być oczywiście z pokazówką. W ogóle ciekawe ile za to poziomów, mi się tak wydaje, za taką walkę. Na pewno z 3 poziomy może będzie, zobaczymy. Tu powoli oczywiście jeszcze będziemy niszczyć, tu jeszcze coś tam dosięgnie. A gdybym zdążył w te 3 minuty zniszczyć jeszcze ten gwiezdną wrotę, bo tu za to spada się expo zostaje. Ale wiadomo, nie pod expo się gra, tylko bardziej pod surowców, ale wiadomo, trzeba zdobywać, żeby też rzeczywiście iść do przodu. No, zdążymy na pewno, bez problemu. Dawaj, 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 niszczymy co możemy. Dobra, tu już ogólnie wszystko poszło, jeszcze obserwatorium jeszcze zostało zniszczone. No, niech jeszcze do końca, żeby tam monetki jeszcze pozdobywali. Dobra, no i koniec. Finish. Dobra, przechodzimy oczywiście do planety. I 400 gwiazdek. Myślałem, że więcej się zdobywa za takie coś. Dobra. No, jak jesteśmy, dostaliśmy 3 poziomy, czyli setny, 101 i koniec, czyli 3 poziomy zdobyliśmy. Tak się prezentuje oczywiście taki specjal na bicie setnego poziomu. Więc dziękuję serdecznie za obejrzenie, dziękuję jeszcze raz oczywiście za wsparcie, za wszelkie oczywiście porady, pozdrawiam oczywiście całą administrację polską, całą społeczność polską, mój oczywiście klan, no to, że mojego klanu wiem, dużo osób w ogóle pisze, żebym się wyszedł tego klanu, wiem o tym, ale spokojnie, mam plany. Ale dziękuję oczywiście wam za wsparcie i tyle. To był właśnie odcinek jako specjal na setny poziom. Dzięki za obejrzenie, na razie, cześć, siemanko.